Na jesiennym spacerze lubimy wskakiwać w kałuże. Teraz zabiorę Cię na taki spacer. Gdy zobaczysz kałużę na ekranie, to wtedy musisz wysoko podskoczyć. No to idziemy! Kałuża, skaczemy! Idziemy dalej. Kałuża. I jeszcze jedna kałuża. Jest kałuża. A teraz jaka wielka, może poskaczemy w niej chwilę? Mocno skaczemy nogami. Idziemy dalej. Nie widzę żadnej kałuży, a ty? Jest! Wskakujemy w nią. I następna. Oj, od razu następna. I znowu wielka kałuża. Poskaczmy w niej chwilkę. I jeszcze kawałek się przejdziemy. I ostatnia kałuża. Poskaczemy w niej chwilkę. Ja już się zmęczyłam. Do zobaczenia.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Już dziś możesz też odwiedzić naszą oficjalną stronę z filmami logopedycznymi dla dzieci. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszamy Cię serdecznie.